Dzień dobry. Dzisiaj kot, kotek. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będziemy nagrywać z samochodem. Będziemy samochodem na Brookhaven. E, nie kopiuj ty dziadzie. To jest lepszy samochód. Chodź. Będziesz moim bratem? Zróbmy wyścig. Raz, dwa. Co jest? On ma jakieś haki. <laughs> Oni mają jakieś haki. <laughs> O kurde. Nara, nara. Awka. Piszecie sobie awkę, macie taką emotkę. Awka. No właśnie z dużej. Wolf. O. Kręcące się auto. O kurde. To będzie trudne. R I D A N L E E W O F. Ani Wolf. Taką możecie emotkę. Auto lewitujące. Mm, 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 mm. Wygrałem. No.
Trudno wchodzić, ratunku.
Co się tutaj dzieje? Auto na auto. Nagrywam odcinek. <laughs>
Ej, a ty masz butlę założoną?
O kurde, jak on szybko. O, co on robi? Nagrywam odcinek.
Nikt mnie nie ogląda.
O, tutaj już będzie.
No serio, nawet po co robię ten odcinek? <laughs>
Hipokryzja, patrz, ja latam.
Ludzie! Chodź tu! Chodź tu, babo! Masz, mopem. Babo, ty nigdy skarpetek nie myłaś. <laughs> To jest super odcinek.
O, tędy, tędy.
Babo! Granica Afku.
O Boże, dopiero teraz założył.
Afryk. Afk.
Dobra, przyjedziesz.
Brat! Bracie. No kurde. Ale się porobiło. <laughs> Dobra, idziemy do kolejnej porąbanej gry. Ach, o kurde. Przepraszam, że trochę, trochę cicho gadam.
Dobra,
O,
ale, ale przyjedź, przyjedź.
o kurde, za dwa dni będę miała przekute szyy. Dobra. Co wy najbardziej chcecie w Squid Game? Ja nie wiem, bo to za długo. O, kurde. Murder Mystery. O! O kurde. Sorry, że to jest podróbka, ale w prawdziwce nie ma za dobrych rzeczy. Bo tam się dużo, długo zbiera te monety. Uff. Tutaj jest prawie wszystko za darmo. Tutaj jest mój pies Sisi, ale mój pies Sisi nie ma takiego koloru. Co tutaj się dzieje?
O Boże, kot tu przyszedł.
Czekaj. Ja idę do kota, wam miał, będę, będzie miauczał pod ekranem.
Tak, oczywiście, przyszedł do mnie.
Chodź do widzów. Chodź do widzów. Chodź do widzów, kotku. Zobacz, miau. Powiedz miau. Miau. No, dawaj. Powiedz miau.
A,
Powiedz miau. Miau. No dawaj.
Ej, bo tam trzeba e, tego, zatrzymaj się!
Ale ty jesteś...
Trzeba tam jedną dziurę, trzeba specjalną dziurę.
Kot nie wiem co robi, ale słyszycie mruczenie? Rrr.
Dawaj, wsiadaj tam.
Mały mój mruczek. <laughs> No co ty robisz, Kituś? Dobra. Kiedy tutaj runda? O kurde.
No i
O, Kitek ze mną siedzi. Powiedz miau. Miau, miau, miau. No powiedz. Miau, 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 miau. No powiedz. Nie powiesz miau do widzów? Dobra, widzowie, bo kotek nie wiem co robi. On, ty, on tylko wącha moją dupę. <laughs> Kitek. Sorry, że tak mówię. Kitek chyba muszę nauczyć go grać w Robloxa. Mój mały kitek. Nie bawić się, tylko grać w Robloxa. <laughs> Co ty robisz? Nie gryź tego kabla. Kij. O kurde. Te dwie minuty kończymy. Masz.
Ej, weź załóż, załóż to.
Masz. Kotek.
Załóż, załóż ten chleb.
Kotek! Zobacz. Chcesz wystąpić na odcinku? Nie! Nie je się. Nie jedz cytryny. Nie! Czy to jest też znowu popycha? Dobra, idź sobie. Dobra, kolejna runda, idziemy. Sorry, że jestem taką gadułą. O kurde. Babo, ty zębów nie myłaś, bo, bo nawet nie masz tych zębów. Ja mam. Psa nawet ze sobą wzięłam. Zginie pies, zginę ja, zginę wszyscy. O kurwa.
Chyba tutaj.
Babo, czy, czy ci łeb ktoś wyciął? Kurde, niewinny! Jak zawsze musi być niewinny. Bekonek? Ja go prześwietliłem. To pewnie jest ten dziad. Skąd taka informacja? To ten dziad? Tak. Skąd ty odpaliłeś mikrofon? Jak ja, to wszyscy. Dobra. Jestem normalem. Czemu te baby się całują? Nie wiem. O kurde, chyba szeryf, ja idę. Nie, bekonek, mi daj. Dzięki. Ile tu osób zginęło? No wiem.
A, tutaj!
Ale tutaj jakieś ten, więc i sztukę.
Tutaj!
Ty też odpaliłeś?